Jest ktoś tutaj z nami? Ponoć w tym pokoju straszy.
Kim ona jest?
Henryka. Kim ty jesteś?
Idę.
Idę. Kaj idziesz? Tu jest syn pani Henryki. Pani Henryka skarżyła się, że coś ją tutaj w nocy za nogi łapało. Także przyszliśmy to sprawdzić.
Jestem za tobą.
Dotknij mnie za ramię. Przedstaw się, jak masz na imię. Halo. Jak masz na imię? Ciekawe, czy aplikacja GhostTube nam coś tutaj będzie godać.
Marcin straszy tutaj w tym pokoju, to jest prawda.
Tak.
Co tu się takiego dzieje?
No. Przedmioty się spadają.
Co ty godosz?
No.
Kiedy ostatni raz coś było?
Ja wiem.
A przedwczoraj wieczorem.
O, ja wiem. Co wiesz, to ty ściepujesz te przedmioty. Tam jest w kuchni pani Henryka. A my tu z jej synem to sprawdzimy. Kto ściepuje te przedmioty? Kto straszy?
Świadomość.
To świadomość.
Świadomość czego? Możesz czymś poruszyć? Ściepnąć coś. Tu jest łóżko, w którym śpi pani Henryka. Udowodnij mi, że tu się coś dzieje w tym pokoju. No, dalej.
O!
O kurwa. Co to było te?
Co to było?
Ta książka zleciała. Co ty godosz?
Mamy czarki przyszły.
<laughs> Ja pierdolę. Książka sama zleciała. A bo ona źle może była postawiona. Tyś to ściepnął.
Jest, jest ktoś tutaj? Kto tak rzuca przed przedmiotami? O, czarki mam. Co no dotkło?
Co? <laughs> Nie wierzę w to.
No, powiem.
Dotknął cię coś.
No mówię, poważnie.
Albo, albo cyganisz.
No.
Ja? Ty go dotykasz.
Ja pierdzielę. Dokładnie.
Ale poważnie go dotykasz.
No.
Kto go dotknął?